Czołem ekipa! Dzisiaj chciałbym wam przedstawić coś, czego jeszcze nie było na moim kanale. Jakiś sensowny materiał. W końcu coś naprawisz raz a dobrze. <laughs> Przestaniesz w końcu gadać. Wrócisz jak człowiek w końcu z roboty do domu. Pewnie wielu z was miało jeszcze jakieś inne pomysły, co mógłbym tutaj powiedzieć. Piszcie w komentarzu. Nie pogniewam się. I możecie napisać, jak się banuje kogoś od razu, bo nie wiem. <laughs> Ale wracając do rzeczy, coś, czego naprawdę nie było jeszcze na tym kanale, pomijając to, co już powiedziałem. Chciałbym wam przedstawić Philipsa DCC, czyli Digital Compact Cassette. Zobaczmy, co to ustrojstwo w sobie ma, ale najpierw prezentacja z zewnątrz. Rozkręcamy. Sprzęt przesilimy z bezpiecznego gniazdka. Dobra, podłączyliśmy sprzęt, mamy włożoną kasetę, ustawiamy sobie na waty. No i poszła sieć. Chyba coś jest zablokowane. Tylko co? Jest to widać, że autorski mechanizm tej firmy. No dobra. Magnetofon udało się odtworzyć. Mamy tutaj taśmę Maxella High Resonance Damping and Heat Resistance Cassette Mechanism. Nie wiem, czy jest to kaseta tego typu cyfrowa, ale jest strasznie ciężka, więc mam nadzieję, że tak. Jest to jednak 90, już nie pamiętam, jaka jest waga normalnych kaset.
Dobra, naszym głównym problemem będzie znalezienie paska i wymiana paska do zasilania, napędzania regulacji, więc bez tego nie zajmiemy się, nie możemy się pobawić magnetofonem. Za chwilę też zobaczymy mniej więcej, jak wygląda płyta główna i konstrukcja. No, ma czujnik taśmy. Tak, silnik dalej nie ma siły. Nic nie zrobimy, rozkręcamy. Powiem Wam, że nie spodziewałem się, że wymiana tego będzie taka prosta. Tutaj nam się ukazuje trzeci silnik. Odnośnie prostej wymiany to bardziej mi chyba chodziło o wyjęcie samego modułu odtwarzania cyfrowej kasety. No tutaj się trochę zaczynają schody, aczkolwiek usuniemy sobie te taśmy i mam nadzieję, że będzie lżej. Sprawdzimy, czy mamy w ogóle w opcji, żeby taki pasek zdobyć w naszych skromnych zapasach. Coś jeszcze gdzieś. Czy jest to na zasadzie takiego zamka? Trzeba przesunąć całość w dół albo w górę. Tutaj nam się udało. Tutaj mam dylemat. O! Uwaga. Tutaj mamy jeszcze przewody od silnika. Odepnę, ale no. Przypomnijmy sobie, jak to szło. Tak. No, można powiedzieć, że mam do czynienia z małym magnetowidem. Pasek jest taki już totalnie kiepski. Jest tutaj, mam nadzieję, że uratuje nas paczka pasków od My Friendów, którą kiedyś miałem przyjemność zamówić i na ten moment w wielu sprawach mi to pomogło.
Też musimy pamiętać, że nie może być ten pasek za ciasny. Ale mam wrażenie, że ten będzie perfekt. Patrzcie, tylko tu poprawimy. Co on odwala? No to tego nie mogę ogarnąć. Z jakiegoś powodu nam ten pasek idzie bardzo nisko tutaj. Czyżby był za ciasny? Ale napięcie nie wygląda źle. Dobra, trzeba było mu pomóc ręcznie. Spakujemy wszystko. Kolejność odwrotna, więc mogę to wyciąć przy montażu, żeby was nie zanudzić. Czyli te ząbki są. I wklikujemy. Tak, te kable trzeba przytrzymać, żeby nam to nie ocierało zacnie. To jest mega fajne, że firma zrobiła to tak bardzo dostępnie. Z drugiej strony nie spodziewałem się, że chociaż ciężko powiedzieć, że to taki jest świeży sprzęt, że taka sytuacja może mieć miejsce, jak rozciągnięty pasek. Pamiętajmy o włożeniu przewodów, żeby później nie płakać. Kurczę, powiem szczerze, kto kiedykolwiek miał taką przygodę, że naskładał się jak dzik. Aj. A ostatecznie gdzieś tam zawsze ten jeden przewodzik mu został i ten taki smutny moment, że cel niby tak blisko, a praktycznie trzeba wrzucić drugi nakład pracy. Boże, jak ja tego nienawidziłem wtedy. Tego lepiej sprawdzić 5 razy. Filmiki kręcę przy okazji, żeby mieć jakiś taki punkt powrotu, jakbym jednak czegoś nie przylukał i coś by mi zginęło. Te śruby niepotrzebnie wykręciłem, ale to nie jest jakiś problem.
Trzeba zobaczyć, czy nam przewód jakiś nie podszedł, żebyśmy mu nie pogorszyli. Pan Marcin, który jest właścicielem sprzętu, chciałby go na pewno sprzedać, bo też mu wpadł jakoś przez przypadek, więc jak ktoś by miał chęć, chrapkę na taki sprzęt, to myślę, że mogę was ustawić na jakieś negocjacje. Jest nieźle. Jest dalej nieźle. I odtwarza. Side AB. Wiecie co? To czas na ulepa i zobaczymy, co kryje ta kaseta. Niezawodny ulep ląduje. Digital nas nie interesuje. Play, output. I proszę.
Już tylko kilka wspólnych chwil.
Nie spodziewałem się tego.
Radością moją i mym snem.
Ktoś wykorzystał najnowszą na tamte czasy technologię i nagrał sobie całą kasetę Stachurskiego. Jak widać, magnetofon jest <laughs> ok. Już, czyli mamy tylko problem. Pamiętajcie panowie, gumy, gumy, jeszcze raz gumy. Sprawdzić, wymieniać. Nie ma, że teraz działa. One swoje mają zrobione, trzeba je zmienić. Ta ląduje w koszu, żeby mnie nie zmyliła. Więc pan Marcin na pewno będzie zadowolony, oglądając ten film, którego bardzo serdecznie pozdrawiam i widzimy się jutro. Jutro muszę mu też oddać ten sprzęt. Dlatego postanowiłem go dzisiaj zrobić w końcu, hehe. Tutaj znaleźliśmy jeszcze jakiegoś martwego owada. Oczywiście zabierzemy go stąd. No i co? To chyba było na tyle. Stachurskiego nie zamierzam słuchać. Kaset XL2 myślnik S90. Nie mają żadnych oznaczeń. Może to być zwykła kaseta. Niecyfrowa, niededykowana dla magnetofonu cyfrowego. Format jest ten sam. Ale coś... No jak myślicie, co na takiej starej kasecie mogłoby kiedykolwiek być? Ja bym w życiu nie wpadł na Stachurskiego.
Oczy cię
Zum Ausdruckstanz.
Co my tutaj mamy w skrócie? Jest tak, płytka mikrofonów, płytka słuchawek. Jest to oddzielny moduł. Tutaj jest płytka z przyciskami, pod spodem jest LCD. To jest ogólnie jedna cała płytka. Zasilacz jest to klasyczny zasilacz na transformatorze, jak widać. Tutaj mamy trzy liniowe stabilizatory napięcia. Nie wiem, jakie symbole. Mamy też wyjście optyczne. Wszystko wygląda całkiem schludnie. Mało tego jest jak na taki cyfrowy sprzęt. Aczkolwiek tu jest chyba TDA 13 17H cyfrowy jakiś pewnie przetwornik. Ale analogowe kasety, jak widać, gdzieś działają jednak bez problemu. Pokusiło mnie, bo nie mogłem się powstrzymać. Więc ha ha ha. Philipsa magnetowid kiedyś miałem i bardzo jest zbliżony ogólnie samym w ogóle odgłosem do pracy innego magnetowidu, więc można powiedzieć, że mechanicznie jest zerżnięty. Cały czas ta głowica widać, że musi być chyba w jakimś kontakcie z taśmą, ponieważ wykrywa nam te braki ścieżek, braki przerwy między ścieżkami. I za chwilę będziemy mieli kolejną mega porcję Stachurskiego. Dziwne, że wtedy zagrał z braciami Figo Fagot. O. Niestety dźwięk się trochę buja. Czyli możliwe, że gumka jest trochę za ciasna. Nie wiem, czy to słyszycie. Też z drugiej strony nie mam innej kasety, żeby porównać. Czytałem gdzieś na jakimś forum, żeby nie wkładać zwykłych. Więc taka dzisiaj ciekawostka ode mnie dla was. Dzięki, Jacek. Byłeś jak zwykle pomocny. Dużo dobrego. A tymczasem chłosta. Kto pamięta? Mówiłem wam, że tego jeszcze nie było. Bajo!
It's a good show.